Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus. Dziś pomówimy sobie o tym, w jaki sposób możemy w naszym życiu naśladować mędrców ze wschodu. Zapraszam.
Mędrcy świata, monarchowie, gdzie spiesznie dążycie? Powiedzcie nam, Trzej Królowie, chcecie widzieć dziecię.
Tytułem wstępu chciałbym się z Wami podzielić pewnym wspomnieniem z lat już dość dawnych jak dla mnie, mianowicie z początku moich pierwszych studiów. Miałem wtedy 18 czy 19 lat, gdy odbyłem jako student pierwszego roku pewną rozmowę ze znajomym, która to rozmowa zeszła na tematy religijne. Nie pamiętam, jaki był kontekst tej rozmowy, jak dokładnie doszło do tego, że rozmawialiśmy na ten temat, ale w każdym razie gdzieś przewinął się temat postu piątkowego, a formalnie mówiąc wstrzemięźliwości od pokarmów mięsnych. I rozmowa ta zostałaby przeze mnie zupełnie zapomniana, gdyby nie pewien istotny fakt, mianowicie postawa owego znajomego, który mówi tak: ja to słyszałem, że podobno tego postu to już nie ma. Tak słyszał i tego jakoś tak się trzymał, albo to gdzieś mu dźwięczało w uszach, że podobno tego już nie ma. A był to rok 2009, a więc czas, kiedy dostęp do internetu był już zupełnie powszechny. Dostęp do informacji był bardzo łatwy. Jeżeli ów znajomy nie był pewien, jak to jest z tym postem, wystarczyłoby, żeby poszukał tej informacji i w ciągu minuty, dwóch, może trzech, wszystko byłoby dla niego jasne. Ale jakoś nie był skłonny do tego, żeby podjąć ten minimalny zupełnie wysiłek, aby zweryfikować te pogłoski, które słyszał i których w jakimś zakresie się trzymał. Nie był skłonny do tego, żeby tak niewielki wysiłek podjąć. Wolał trzymać się tego, że on słyszał, że podobno tego postu już nie ma. Ta postawa pewnego zamknięcia na prawdę, pewnej niechęci w poznaniu prawdy, ona zapadła mi w pamięci jako pewna ikona postawy, która jest dokładnym zaprzeczeniem tego, co widzimy u mędrców ze wschodu. Mędrcy ze wschodu, gdy przeczuli, czy domyślili się, że wydarzyło się coś bardzo ważnego, to wyruszyli w drogę. Byli skłonni do tego, żeby wiele czasu i wiele wysiłku poświęcić na to, aby dotrzeć do tej prawdy, którą trochę po omacku, ale przeczuwali, szukali tej prawdy. To jest arcyważna postawa, arcykatolicka postawa. Jeżeli zmierzamy do tego, który jest prawdą, chcemy naśladować tego, który jest prawdą, który powiedział o sobie: ja jestem drogą i prawdą i życiem, to nie możemy nie stawiać pytań, a jeżeli stawiamy pytania, to nie możemy nie szukać odpowiedzi. A ta postawa pewnego zamknięcia na prawdę, ona jest bardzo niebezpieczna. To już zwłaszcza tam, gdzie gdy dotykamy kwestii grzechu, jeżeli ktoś nie jest pewien, czy coś jest grzechem, albo nie wie, dlaczego coś jest grzechem i z tego powodu lekceważy te sprawy, albo traktuje z przymrużeniem oka, albo może się z czegoś nie spowiada, bo mówi, że nie rozumie, dlaczego coś jest grzechem, albo przeczuwa, że coś być może grzechem jest, ale tak jak ów mój znajomy, nie podejmuje wysiłku, żeby to sprawdzić, choć w większości przypadków wystarczyłoby wziąć katechizm Kościoła katolickiego, spojrzeć na indeks i w ciągu 2-3 minut wszystko będzie jasne, a w każdym razie wiele będzie jasne. Jednakże może być tak, że człowiek, który nosi jakieś ważne pytania w sobie i nawet może deklaruje, że chciałby poznać odpowiedzi, to podświadomie wcale nie chce tych odpowiedzi poznać, bo przeczuwa, że odpowiedzi mogą być wymagające, że gdyby dowiedział się, że coś jest złe, albo dowiedział się, dlaczego to jest złe, i do tego jest takie ryzyko, tak to nazwijmy, że to wyjaśnienie byłoby przekonujące, by nie zostawiało żadnego pola do dyskusji czy do wątpliwości, no to wiedziałby, że musi coś w swoim życiu zmienić. A tak, jeżeli nie szuka, no to może nawet całymi latami usprawiedliwiać się, mówiąc, że on nie do końca wie, jak to się sprawy mają. A jeżeli by się ku własnemu nieszczęściu kiedyś dowiedział, jaka jest prawda, dowiedziałby się, kawa na ławę zostałoby mu to wyłożone, dlaczego coś jest złem, grzechem, no to by mówił: ojej, ojej, nie wiedziałem, nie moja wina. Oczywiście byłby winien, bo jego ignorancja byłaby zawiniona. Jest coś takiego, to bardzo ważne pojęcie ignorancji zawinionej, gdy ktoś czegoś nie wie ze względu na zatwardziałość serca czy umysłu, gdy nie wie, choć powinien wiedzieć, ale nie zrobił dostatecznie wiele, żeby się dowiedzieć.
Mędrcy ze Wschodu są ikoną zupełnie innej postawy. Postawy pragnienia prawdy i determinacji, żeby dojść do jej posiadania, do jej poznania, nawet za cenę wielkich wyrzeczeń. W tym możemy ich naśladować. Co więcej, w tym powinniśmy wszyscy ich naśladować. A żeby nie skończyć jedynie na ogólnych refleksjach, to zachęcam Was, zachęcam Ciebie, poświęć dzisiaj czy w najbliższym czasie chwilę, a może dłużej niż chwilę, na spisanie pytań, które nosisz w sobie. Może to są pytania o jakieś prawdy wiary, może to są pytania o jakieś teksty modlitw, co to znaczy, a może to są pytania dotyczące właśnie grzechu, dlaczego coś jest grzechem, albo czy w ogóle coś jest grzechem, albo jeszcze jakieś inne pytania, może o rozwój duchowy, rozwijanie cnót, czy jeszcze coś innego. Postawienie tej sprawy jasno. Noszę w sobie takie a takie pytania. No, to jest ważny krok do tego, żeby znaleźć odpowiedzi. A jeżeli podejmiesz ten wysiłek pewnej autorefleksji i co więcej, wyłożysz to sam przed sobą, sama przed sobą, zapiszesz to, no to będzie to dla ciebie dodatkowy bodziec do tego, żeby nie poprzestać na stwierdzeniu faktu, że te pytania masz. Ale skoro już zrobisz tych kilka prostych kroków, to dużo większa jest szansa, że pójdziesz za ciosem i podejmiesz wysiłek, może bardzo mały, a może znacznie większy, żeby znaleźć odpowiedzi. Daj Boże, żeby wzorem mędrców ze wschodu nasze życie było poszukiwaniem prawdy, bo jak mówiła święta Teresa Benedykta od Krzyża, Edyta Stein, kto szuka prawdy, szuka Boga. I kto uczciwie szuka prawdy, znajdzie Boga. Tego Wam i sobie życzę, abyśmy poszukując prawdy coraz bardziej Boga poznawali, tak do ostatniej chwili życia każdego z nas. Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus.